Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Afera Volkswagena wywołała falę kontroli silników wysokoprężnych przez wiele różnych firm. Niektóre z największych problemów dotyczyły Renault. Obecna grupa uważała, że recyrkulacja spalin, EG, w modelach samochodów osobowych nie była wystarczająca do zwalczania tlenków azotu w spalinach. I tak diesle Deci zostały zastąpione nowym Blue dCi, wyposażonym w selektywny neutralizator SCR, wcześniej stosowany w gamie komercyjnej grupy. 1,5-litrowe jednostki Blue dCi są o 5 koni mechanicznych mocniejsze od swoich poprzedników dCi. Dacia Duster jako pierwsza otrzymała nowe silniki. Zamiast dCi 90, 210 Nm i dCi 110, 260 Nm, ma teraz Blue dCi 95, 240 Nm. Uwaga, moment obrotowy jest wyższy. I Blue dCi 115, 260 Nm. Ich moc wynosi odpowiednio 95 i 115 km. Dzięki obu silnikom crossover przyspiesza od 0 do 100 sekund szybciej niż wcześniej, w 12,6 i 10,5 sekundy z sześciobiegową manualną skrzynią biegów i napędem na przednie koła. Nawiasem mówiąc, wraz z nowymi silnikami zmieniono przełożenia skrzyni biegów. Ponadto silniki te mają nowy wymiennik ciepła powietrze-woda i zwiększone ciśnienie wtrysku do 2000 barów. Po modelu Duster firma będzie stopniowo rozpowszechniać nowe diesle w całej gamie modelowej marek Dacia i Renault. Krok ten jest zrozumiały, ponieważ Europa wprowadza bardziej rygorystyczne normy toksyczności dla silników wysokoprężnych, Euro 6D, Temp. Od września 2018 roku wszystkie nowe modele otrzymujące homologację typu TC po raz pierwszy muszą spełniać tę normę, a od września 2019 R wszystkie modele już produkowane. Nowa norma różni się od dobrze znanej normy Euro 6 metodologią testowania, nie na stanowisku testowym, ale na drodze w rzeczywistych warunkach, RD, Real Driving Emissions. Nawet biorąc pod uwagę zachętę do podniesienia poziomu emisji NOx nie jest łatwo zmieścić się w granicach tolerancji dla RD, tylko 0,08 g/km jest dozwolone w cyklu WLTP, który został wprowadzony zamiast NEDC od września 2017 R, a 0,168 g/km jest normą dla testów RD.